Zadanie trzydzieste drugie, czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Trzywyrazowy ciąg jest geometryczny, a my szukamy x. Czyli mamy A jeden, A dwa oraz A trzy. No my wiemy, że w ciągu geometrycznym środkowy wyraz podniesiony do potęgi drugiej to będzie iloczyn, nazwijmy to brzegowych. I mamy wzór skróconego mnożenia. A kwadrat, czyli x, trzy x do kwadratu to jest dziewięć x do potęgi drugiej, dwa a b to jest dwa razy trzy x razy dwa, czyli dwanaście x i b kwadrat, czyli dwa do kwadratu to cztery. A z drugiej strony mamy x razy dziewięć x, czyli dziewięć x do potęgi drugiej, dodać szesnaście x. No i widać, że dziewięć x kwadrat mamy po obu stronach, więc to się skróci. Czyli cztery to będzie szesnaście x minus dwanaście x, czyli cztery to cztery x, czyli x jest równe jeden.